Magazyn żużlowy W Paszczy Lwa. Klub Taurus Fitness and Spa, wielka promocja urodzinowa. Trzymiesięczne karnety wolnego wstępu na basen lub fitness aż trzydzieści procent taniej. sześćdziesięciodniowe karnety na dwanaście wejść, minus dwadzieścia procent. Promocja trwa do dziesiątego lipca. Zapraszamy. Częstochowa, ulica Brzeźnicka czterdzieści sześć B.
Witam serdecznie wszystkich kibiców Włókniarza w kolejnym odcinku magazynu żużlowego W Paszczy Lwa. Moim Państwa gościem jest dzisiaj Jarek Dymek, menadżer Dospelu Włókniarza Częstochowa. Witam Cię, Jarku.
Witam, cześć.
Za nami kolejny mecz na własnym torze, tym razem Stal Gorzów, odprawiona czterdzieści osiem czterdzieści dwa. Spodziewałeś się, że tak wysoko poprzeczkę postawią goście, bo kibice liczyli na dosyć łatwe zwycięstwo przed tym meczem, takie opinie się pojawiały.
Tak, kibice zawsze liczą na zwycięstwa typu pięćdziesiąt pięć trzydzieści pięć, sześćdziesiąt trzydzieści, bo już takie głosy w tym sezonie były. Ja akurat nie mówię o tym spotkaniu, ale wcześniejszych. Mm, przy tak wyrównanej lidze, jaka jest w tym roku, to każde zwycięstwo cieszy i czy to jest sześć, czy dwa, czy dziesięć punktów, to należy tak samo radować się z sukcesu. Ważne, że dwa duże punkty zostają pod Jasną Górą.
Wczoraj y, to był kolejny taki mecz dosyć wymęczony, bo zwycięstwo z sześcioma punktami, no to nie jest satysfakcjonujący wynik na pewno do końca. I tych męczarni było w tym sezonie sporo, bo mecz z Bydgoszczą też sześć punktów, z Gnieznem dziesięć punktów. Co takiego jest, że tylko ten mecz z Wrocławiem wyszedł, który był od początku kontrolowany, a reszta to jest taka nerwówka. Czego brakuje, żeby, żeby mocniej akcentować to zwycięstwo na własnym torze?
Ciężko powiedzieć, czego dokładnie brakuje. Na pewno, tak jak powtarzam, wyrównana liga robi swoje i wszystkie drużyny stawiają wysoko poprzeczkę i każdy zawodnik, który wyjeżdża pod taśmę, myśli tylko o tym, aby zwyciężyć. Tym bardziej, kiedy za rywali ma na przykład Emila Sajfutdinowa czy Griszę Łagutę, bo wygrywać z takimi zawodnikami dla zawodników, którzy powiedzmy w tym rankingu żużlowym są troszeczkę niżej, no to jest wielka sprawa. Ale cóż, no wczoraj troszeczkę punktów może uciekło, bo upadek nieszczęsny Emila Sajfutdinowa na pewnym prowadzeniu. Ale zwycięstwo jest najważniejszą sprawą i, i, i to nas wszystkich cieszy. Może faktycznie mogło być troszeczkę wyżej, ale, ale już do tego tak nie podchodzimy, skupiamy się na tym, co będzie, a czeka nas dużo pracy w najbliższym czasie.
Wczoraj upadki na własnym torze zaliczyli Hubert Łęgowik i Emil Sajfutdinow. Na pewno kibiców ciekawi, jaki jest stan zdrowia tych zawodników, czy w kolejnych meczach możemy sięgać po nich.
Nic, nic się wielkiego nie stało, wszystko jest w porządku. Emil narzekał troszkę na ból stopy, no wiadomo, został uderzony, także mm, taka bolesna sprawa, ale miejmy nadzieję, że chwilowa. Hubert Łęgowik bardzo ambicjonalnie podszedł do tego wyścigu, bardzo ambitnie jak zwykle, atakował, próbował, walczył. No niestety zakończyło się to upadkiem naszego młodzieżowca, jak i Linusa Sundströma.
No jak wiemy, gorzej na tym wszystkim wyszedł Szwed, który ma złamaną jedną z kości w ręku, a Hubert Łęgowik jest w jednym kawałku. No jest tylko wkurzony, że się nie udało wyprzedzić Szweda.
Jarku, co się wczoraj działo z Rafałem Szombierskim, bo mecz ze Stelmetem Falubazem Zielona Góra, no super kapitalny występ, trzynaście punktów. Wczoraj dwa punkty, no co się takiego dzieje z Rafałem?
No wczoraj Rafał na pewno pojechał troszeczkę poniżej swoich możliwości, poniżej tego, czego on sam od siebie oczekiwał. Aczkolwiek nie można odmówić mu ambicji, bo walczył, ścigał się, próbował. No nie mógł znaleźć odpowiedniego ustawienia, a, a po zawodach jeszcze stwierdził, że coś jednak było nie halo w silniku. Szybko wyjęli go jego mechanicy z ramy, w karton do klubu, już dzisiaj poszedł w odpowiednie miejsce do przyjrzenia.
Przed nami taki mini maraton, niedziela wyjazd do Gorzowa, poniedziałek wyjazd do Tarnowa. Z jakimi nadziejami podchodzisz do, do tych dwóch spotkań?
Zawsze podchodzimy z nadzieją zdobycia jak największej ilości punktów, bo taki jest przecież cel wszystkich ludzi, którzy pracują w sporcie. Nie będziemy się zadowalać tylko czy tam bonusem, czy, czy zdobyciem czterdziestu, czy czterdziestu dwóch punktów. Jedzie się po to, żeby zwyciężać i, i takie same myśli mamy przed meczem w Gorzowie, jak i przed pojedynkiem w Tarnowie, bo wiadomo tylko, że to jest sport i, i, i nigdy niczego nie można być pewnym. Nie można zakładać, że jedziemy do Tarnowa na sto procent zwyciężyć. Jedziemy, żeby wygrać, żeby mm, stworzyć fajne widowisko, ciekawe pojedynki. A jeśli wygrają gospodarze, to im tego gorąco pogratulujemy. Yy, tak jak powiedziałeś, no taki delikatny maraton, no kawałek do Gorzowa trzeba się przejechać. Jedyny plus tego rozwiązania jest taki, że ten pojedynek jest w miarę wcześnie organizowany, bo o godzinie szesnastej. No ale te pięćset kilkanaście kilometrów trzeba będzie przejechać. A troszeczkę snu i, i wyjazd do Tarnowa. Całe szczęście, że droga do Tarnowa zdecydowanie się poprawiła i niemalże do samego stadionu jest autostrada, także można przycisnąć. Oczywiście wszystko w ramach przepisów.
Termin tego meczu w Tarnowie no taki dosyć niefajny dla drużyny Włókniarza. Dwa odległe wyjazdy Gorzów Tarnów, on był narzucony przez Ekstraligę. Jak, jak skomentujesz tą decyzję Speedway Ekstraligi, która wyznaczyła termin? Bo dla Tarnowa to jest fajny, fajny termin, bo dwa mecze u siebie. Niedziela pojedynek ze Startem Gniezno, poniedziałek mecz u siebie z Włókniarzem. No, są cały czas na miejscu, my musimy pół Polski przejechać.
Dokładnie, tak jak mówisz, no, powiedzmy w tym, w tym względzie Unia Tarnów ma przewagę, bo w niedzielę sobie pojeździ z Gnieznem, w niedzielę podejmują Dospel Włókniarza Częstochowa, no my musimy przejechać tak już pół Polski. Ja liczę tylko na to, że, że nasi zawodnicy tego nie odczują, no są przyzwyczajeni do, cięż, do ciężkich i, i długich podróży i częstych, także mam nadzieję, że wszystko będzie z nimi w porządku.
A co do tej daty, no, włodarzom Ekstraligi na pewno zależało też na tym, aby oba zespoły wystąpiły w optymalnych zestawieniach. Wprawdzie była rozpatrywana również data czwartego lipca, czwartek, ale w tym czasie Kacper Gomólski ma mecz w lidze angielskiej i zgodnie z kalendarzem i terminarzem lig międzynarodowych no, musi wystąpić w barwach Swindon. I to już nie są te czasy, kiedy dla Polaka najważniejszą ligą była Polska. Oczywiście ona jest, ale już nie względem regulaminów. On musi wystartować z Swindon i mimo że w kalendarzu jest wpisane to da-, jako data rezerwowa dla Ekstraligi, no to jednak jakby nie dotyczy ta sprawa Unii Tarnów, ponieważ ich zawodnik Kacper Gomólski musi w tym samym dniu jechać w Anglii.
Który z tych przeciwników wydaje się łatwiejszy z, tych, z tej dwójki?
O, to już możesz ty mi powiedzieć, bo nie wiem, naprawdę Ekstraliga jest tak nieprzewidywalna, że yy, zresztą widać po wynikach, co się dzieje. Jedni dostają duże wciry czy duże łomoty w, teoretycznie u słabszych drużyn, jadą do mocniejszych, wygrywają, także tutaj nigdy niczego można być pewnym i do każdej drużyny trzeba jechać z odpowiednim szacunkiem, respektem i, i, i przygotowywać się w jednakowy sposób.
Jarku, a co, co jest takim przy, przyczyną tej wyrównania tej ligi? Bo nikt się nie spodziewał przed sezonem, że drużyna z Wrocławia będzie się tak prezentowała, Gorzów będzie namieszał w tabeli. Co to jest? K S M, wprowadzenie komisarzy torów, coś innego?
Myślę, że wszystkiego po trochu. Komisarze na pewno pilnują tego, aby tory nie były już typowymi sprzymierzeńcami go-, gospodarzy i, i goście jadąc na dany obiekt yy, teoretycznie łatwiej potrafią się spasować do danego toru, aczkolwiek nie do końca, bo wiadomo, że gospodarz na swoim torze mimo wszystko zna lepiej te ścieżki, nawierzchnię, jak się ona się będzie zachowywała w porównaniu, kiedy dostanie wodę i tak dalej. Do głosu też powoli zaczynają dochodzić młodzi zawodnicy, tak jak Tai Woffinden czy Nikolaj Klint, kiedy go zastąpił w Częstochowie, nikt się nie spodziewał, że wystrzeli on już w pierwszym wyścigu, wystrzelił spod taśmy i, i dowiózł pewnie trzy punkty do mety. Także te młode wilki chcą zastępować już starszych zawodników, a co przy K S M-ie naprawdę powoduje, że, że liga jest szalenie wyrównana i myślę, że to cieszy kibiców. Yy, bo walka o to, kto się utrzyma w Ekstralidze i kto będzie walczył o medale, uważam, że będzie toczyła się do samego końca rundy zasadniczej.
Jarek, przed miesiącem do tego sztabu szkoleniowego, którego jesteś członkiem, dokoptowany został Grzegorz Dzikowski. Jest trenerem Włókniarza. Współpracowaliście razem w dwa tysiące dziewiątym mhm. roku, współpracujecie znowu. Jak wspominasz pracę z Grzegorzem sprzed czterech lat? Jak wam się razem teraz współpracuje? Czy to jest odpowiednia osoba na tym stanowisku?
Bardzo dobrze wspominam okres współpracy z Grześkiem. Wtedy zdobyliśmy wraz z Włókniarzem brązowy medal. Pamiętam wielką radość na, na torze. Był z nami między innymi Tai Woffinden, Lee Richardson, tak pamiętany przez nas. Także to był fajny sezon, fajna atmosfera w drużynie. Dogadywaliśmy się praktycznie bez, bez słów. Liczę na to, że ta nasza współpraca w tym sezonie będzie wyglądała podobnie. Jak na razie nie ma jakichś zastrzeżeń, także Najważniejsze jest to, że obu nam zależy na tym, aby Włókniarz Częstochowa był jak najwyżej w tabeli, bo taki nasz jest cel. Walczymy o, o jak najlepsze wyniki, aby nasi kibice wszyscy byli zadowoleni. No i my również, no bo oczywiście czerpiemy satysfakcję z tego, co robimy i każde zwycięstwa cieszą.
Za nami dziesięć spotkań w Ekstralidze Włókniarz zaliczył. sześć zwycięstw, cztery porażki. Jesteś zadowolony z tej dyspozycji zespołu?
Yy... Ogólnie rzecz biorąc tak, aczkolwiek były momenty, no kiedy nie, no pamiętny mecz we Wrocławiu, to, to wiadomo, to była nasza klęska. Mm, troszeczkę pechowo straciliśmy punkty w pojedynku z Unią Leszno na swoim torze, bo wiadomo, jaka była wtedy nasza sytuacja. Wystąpiliśmy bez Emila Sajfutdinowa i, i bez Jepsena Jensena.
Mikaela Jepsena Jensena.
Na szybko był kontraktowany Olek, także to była zamota, już nie będę przypominał tych kulisów wszystkich, o których opowiadał tutaj na, na tym samym chyba <laughs> nawet krześle Łukasz Kowalski, wiceprezes dokładnie, także kibice doskonale znają sytuację, jak to wszystko wyglądało.
Łukasz Kowalski.
Postawiliśmy się Unii, aczkolwiek no zabrakło chociaż jednego zawodnika z tej dwójki. Ale liczę na to, że te punkty stracone na własnym torze z Unią Leszno nie będą miały jakiegoś kolosalnego, kolosalnego znaczenia, jeśli chodzi o układ tabeli na koniec sezonu zasadniczego. A, a na jakieś mocniejsze oceny to ja zawsze powtarzam, przyjdzie czas już po sezonie. Nie oceniamy w trakcie, poczekamy, jak liga się zakończy i wtedy można wystawiać cenzurki indywidualne.
Przenieśmy się trochę w czasie, powiedzmy, że jest październik.
Hmm.
Gdzie widzisz Włókniarza na zakończenie sezonu?
Na pewno na antenie telewizji, bo Liga Polska i mecze o medale na pewno będą pokazywane na antenie stacji, która ma prawa do pokazywania Enea Ekstraligi. Gdzie widzę Włókniarza?
Czyli jest...
Bardzo chciałbym widzieć go jak najwyżej i, i w myślach oczywiście pojawiają się takie, takie plany, aczkolwiek no to jest tylko i wyłącznie rywalizacja czterech wariatów na torze w piętnastu gonitwach i wszystko się może wydarzyć. Naszym celem jest mm, praca, aby Włókniarz był jak najlepiej prowadzony, jak najlepiej, żeby zawodnicy spisywali, żeby z klubu otrzymywali wszelaką pomoc, a jak wszystko będzie grało, jak wszystko się zazębi, no to wynik sportowy może przyjść sami. Na pewno łatwo nie będzie, ale naprawdę mierzymy wysoko, no bo tak jak powiedziałem na samym początku naszej rozmowy, trzeba mieć ambitne cele. Nam nie chodzi o to, żebyśmy byli na szóstym czy na piątym miejscu. Chcemy być w play-offach i, i tylko to się dla nas liczy.
Tego Ci życzę, Jarku, i dziękuję Ci bardzo za dzisiejsze spotkanie.
Nie dziękuję za życzenia, żeby nie zapeszyć, za spotkanie również dziękuję.
Sponsorem relacji jest Allegro, pizzeria i klub, ulica Czartoryskiego siedemnaście, telefon trzydzieści cztery trzysta dwadzieścia cztery dwadzieścia cztery dwadzieścia cztery.